Twoi aniołowie stróżowie mają intrygującą wiadomość, a także pewne wskazówki dotyczące twojego przyszłego losu. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że ktoś cię obserwuje bez wyraźnego powodu, tylko po to, aby zdać sobie sprawę, że ta osoba patrzy prosto na ciebie? Aniołowie twierdzą, że chociaż może to wydawać się przypadek, wiele osób zauważa, kiedy są obserwowane, nawet jeśli nie powinny tego wiedzieć. Niektórzy nawet mają zdolność do zauważania innych patrzących, co jest związane z intuicją i wrażliwością na nią. Zapytaj siebie, czy ktoś ostatnio patrzył na ciebie intensywnie? Może to wydawać się ciekawym zdarzeniem, ale prawdziwe przypadki nie istnieją. Osoba, która to robi, ma zwyczaj dokładnej obserwacji, a za tym stoi jakiś powód. Przyjrzyjmy się bliżej tej wiadomości. Ten film przedstawia znaki działające jako latarnie morskie szczęścia i dobrobytu. Te znaki pomogą również zrozumieć całą wiadomość. Zaleca się obejrzenie filmu do końca, ponieważ te trzy znaki będą miały głęboki wpływ na Twoją zdolność do nawiązywania kontaktu z błogosławieństwami wszechświata. Wracając do tematu, czy zauważyłeś, że ktoś ostatnio intensywnie na Ciebie patrzył? Istnieje ważny powód dla tego, a wkrótce się nim podzielą. Ponownie, wkrótce ta osoba wyjaśni, dlaczego patrzy tak intensywnie. To nie jest coś mrocznego ani wrogiego, więc nie ma powodu do obaw. To normalne, że czujesz się nieswojo pod przenikliwym spojrzeniem. W wielu kulturach wpatrywanie się jest uważane za nieco niegrzeczne, dlatego zrozumiałe jest, że czujesz się nieswojo, gdy ktoś patrzy na ciebie uporczywie. Może miałeś ochotę powiedzieć, że to obserwowanie cię niepokoi, ale postanowiłeś tego nie robić, myśląc, że to nie jest tak ważne. Bez względu na okoliczności, prawdopodobnie zauważyłeś, że ta osoba patrzy kilka razy. Jeśli masz trudności z przypomnieniem sobie, to w porządku. Te małe chwile nie zawsze są na tyle znaczące, aby zostały zapamiętane jako główne wspomnienia. To prowadzi nas do punktu, w którym wszechświat często korzysta z naszej niewiedzy na temat jego wewnętrznych mechanizmów. Jednak wszechświat troszczy się o twoje dobro. Często korzysta z tych chwil, aby cię zaskoczyć, ale także wysyła znaki, takie jak ta wiadomość, aby pomóc ci przygotować się na to, co nadchodzi.
To prowadzi nas do pierwszego znaku w filmie – spirali. Symbol spirali jest intrygującym obrazem, a reakcje na nią mogą różnić się wśród ludzi. Dla niektórych może wywoływać uczucie uwięzienia, podczas gdy inni czują nostalgię. Niektórzy nawet kojarzą ją z hipnozą. Chociaż może to wydawać się dziwne, jedna z najważniejszych interpretacji spirali dotyczy podróży osobistej. Jak się czujesz, myśląc o spirali? Mądrze jest polegać na swojej intuicji i powiązać swoje uczucia z przedstawionymi informacjami. Dlaczego myślisz, że spirala jest związana z twoją podróżą życiową? Może połączenie spirali z ewolucją może pomóc wyjaśnić ten aspekt. Warto również zauważyć, że spirala przypomina cykl życia drzew, gdzie wiek jest określany przez liczbę pierścieni. W każdym razie spirala jest znakiem szczęścia na przyszłość. Gdy się z nią spotkasz, wiedz, że jesteś błogosławiony. Ta osoba prawdopodobnie nie ma zamiaru się wpatrywać. To nawyk, który zawsze chcieli zmienić, zwłaszcza jeśli chodzi o ciebie. Nie chcą, abyś czuł się nieswojo w ich obecności i woleliby, abyście byli bliżej siebie. Prawda jest taka, że już macie bliską relację, ale w tej osobie jest coś więcej niż się wydaje. Na razie istnieje tajemnica dotycząca powodu, dla którego patrzą tak intensywnie. W twoim przypadku tajemnica dotyczy tego, jak to odkrycie może wpłynąć na twoją przyszłość. Z tymi informacjami dochodzimy do drugiego znaku synchroniczności – naszyjnika z obsydianu. Gdy prawda jest ukryta, nie da się zaprzeczyć, że tajemnica ma swoje uroki. Obsydian to ciemny i błyszczący kamień szlachetny, często używany w naszyjnikach i innych ozdobach. Fascynującą cechą obsydianu jest jego zdolność do bycia kamieniem ochronnym, mimo ciemnego wyglądu. Jest ona przeznaczona do pochłaniania negatywnych energii, odzwierciedlając dynamikę między tobą a tą osobą. Chociaż otoczeni tajemnicą, ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że nie ma wrogich intencji. W rzeczywistości chcą pomóc i chronić. Warto mieć ten kamień przy sobie, jeśli to możliwe.
Ta osoba z pewnością chce się odwdzięczyć. Powód, dla którego patrzą tak intensywnie, polega na tym, że szukają sposobu, aby ci pomóc. Teraz, dlaczego chcą pomóc? Może to być związane z tym, co zrobiłeś dla nich w przeszłości. Twoi aniołowie stróżowie mają coś do powiedzenia na ten temat. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak łatwo jest pamiętać życzliwe i hojne działania innych, ale tak trudno pamiętać o własnych? To część twojej skromnej natury i jest jednym z powodów, dla których twoi przyjaciele i rodzina cię cenią. Wiedz, że powodem, dla którego ta osoba chce się odwdzięczyć, jest to, że pomogłeś im w trudnym momencie ich życia. Czy jesteś ciekawy, co mógłbyś zrobić, aby pomóc tej osobie, biorąc pod uwagę, że jesteście przyjaciółmi? Czy naprawdę tak zaskakujące, że byłeś w stanie pomóc im w ich problemach? Zawsze byłeś znany z bycia życzliwym i współczującym wobec przyjaciół i rodziny. Ważne jest, aby traktować to jako przypomnienie, że twoje działania mogą mieć znaczące konsekwencje. Większość z nich pozytywnych. Dochodzimy do ostatniego znaku tej wiadomości – pochwy. Pochwa, znana również jako baincha, jest zaprojektowana do ochrony ostrza, takiego jak miecz. Jeśli miecz jest symbolem wojny i kontroli nad własnym życiem, pochwa reprezentuje pokój i zdolność do wpływania bez uciekania się do agresji. To odzwierciedla Twoją zdolność do radzenia sobie z sytuacjami bez uciekania się do agresywnych argumentów. Odbija to również to, co miało miejsce między wami dwoma, skłaniając tę osobę do chęci odwdzięczenia się w jakiś sposób. Chociaż teraz może to wydawać się trochę przytłaczające, nie ma potrzeby martwić się o to, co przyszłość przyniesie. Wiedz, że wszechświat ma dla ciebie plany, a wszystko, co musisz zrobić, to zaufać podróży. Kończę modlitwą za ciebie. Niech Pan prowadzi cię przez zawiłości intuicji, pomagając w interpretacji niewypowiedzianych szeptów twoich instynktów. Niech będą otoczeni delikatnym uściskiem zrozumienia, gdy rozwiązują zagadkę spojrzenia innej osoby. Udziel im mądrości, aby rozpoznać więzy dobroci, które zbudowali, i niech objawienie, które się ujawnia, będzie mostem do głębszych połączeń. Amen.
Twoi aniołowie stróżowie odchodzą z tymi słowami. Jest w tobie znacznie więcej niż się wydaje i dlatego tak wielu ludzi jest tobą zainteresowanych. Nie chodzi tylko o estetykę, ale o twoją zdolność przyciągania innych przez twoją aurę. W pewnym momencie ta osoba zbliży się i wyjaśni, dlaczego patrzy tak intensywnie, dając ci cenną okazję. Aby przyjąć tę wiadomość i błogosławieństwa w niej zawarte, wpisz tysiąc sto jedenaście. Rozważenie pozostawienia pozytywnego komentarza dla innych widzów, którzy mogą potrzebować pozytywnego bodźca w ich dniu, jest gestem, który wszechświat widzi jako akt dobroci, karmiąc cykl dobrej fortuny. Rozprzestrzeniając pozytywność, otrzymasz błogosławieństwa wszechświata w zamian. Razem możemy podnieść się nawzajem i tworzyć falę dobrej energii. Amen.